Siemaneczko, ja jestem Agentix, no i słuchajcie, jest naprawdę grubo, bo robimy dziś coś, czego jeszcze nie robiliśmy od początku tego konfliktu, czyli przejmujemy wioskę tutaj Abry, Bobo i Maciocha. Naprawdę, będzie dzisiaj grubo, myślę, że naprawdę warto oglądać ten odcinek do samego końca, bo co tu się wydarzy, no naprawdę nie wiadomo, bo gościu, chcemy przejąć ich wioskę, ale zapytacie się, jak to? No, to jest bardziej taki prank, ale to zaraz wam wyjaśnię, ale żeby wszystko zrozumieć, musicie do końca oglądać, bo no inaczej to w ogóle nic nie będzie tutaj jasne, więc tak, Elvisoo, Elvisoo.
Stary, lecimy, zróbmy tego pranka, gość, to będzie epickie.
Dobra, to poczekaj, to może już pojedźmy, bo dziś użyjemy se koni, żeby być szybszym, więc tak, lecimy tutaj, już powoli przejeżdżamy.
Tylko teraz sobie jeszcze wiesz, nie? Jeszcze... Mhm, dokładnie. I stary, kolejna ważna kwestia. Musimy być spokojni, stary, a nie na przykład że właśnie jak Bobo, całe miasto niszczymy, nie? Ponieważ właśnie Bobo nam całe miasto właśnie sobie tutaj normalnie się rozwalił, nie?
No właśnie, chodź, chodź, pokażmy może w ogóle, bo dobra, jeszcze póki tu jesteśmy, to w ogóle zobaczcie, tutaj te owieczki, no wszystko jest okej, tutaj teraz jest okej, ale one chodziły nawet przy oceanie, rozumiecie?
Chodź pokażmy jeszcze, jak tutaj było, nie? Bo to było strasznie. Wszystkie wypuścił, wszystkie uciekły, pozabijały się.
Elvisoo jedną taką linką, bo chyba więcej nie mamy, musiał je wszystkie tutaj zgarniać, co zajęło mu naprawdę bardzo dużo czasu.
Naprawdę.
Do tego w mieście były porozrzucane różne dziwne bloki, które utrudniały tutaj chodzenie wszystko.
Nie wiadomo w ogóle po co, nie? Całe domki nam zabudował, wszystko, bo no, wszystko nam poniszczył, nie? Mury też troszkę właśnie skopał.
No i jak tutaj ładny jest właśnie design tych domków, wszystko jest tak detalicznie bardzo zrobione, to...
Pomijam już fakt, że parę dni wcześniej nam go całego w ogóle wysadził, nie? To jest straszne, no.
No właśnie, no to jest gorsze. I jeszcze potem, jak wy mi mogliście zniszczyć 15 bloków dirta jest? No, już nie komentuję po prostu, ale naprawdę szanujmy się.
No jeszcze ma problem, nie?
Więc stary, lecimy po prostu właśnie przejąć teraz wioskę tutaj Abry, Bobo i Maciocha.
Lecimy, stary.
Jest naprawdę grubo.
Uwaga tutaj.
A teraz pytanie, no bo w sumie nie powiedziałem jeszcze, jak to chcemy zrobić, ale mówiłem, że to jest właśnie taki bardziej prank, więc słuchajcie, podbijemy do każdego tutaj z chłopaków, zaczynając sobie właśnie może tutaj od Abry, bo jest w sumie najbliżej.
A dobra, ty dawaj, śmiało. Potem Bobo jeszcze, potem Macioch.
Więc tak, słuchajcie, właśnie tutaj wbijamy i stawiamy skrzynkę. Zapytacie, ale po co ci skrzynka? Zobaczcie, mam trzy książki, w których w jedną sobie nawet chyba trochę bardziej przygotowaliśmy, czy mi się zdaje?
Czekaj. No chyba tak, no.
Poczekaj, czy nie? Ty stary się nie zapisał, no mieliśmy już tutaj dla pokazu, ale to oczywiście wam wszystko wytłumaczymy.
Oj.
Stawiamy właśnie takie tutaj banery, flagi, niech żyje Ameryka swoją drogą, właśnie tak.
Jakie flagi jeszcze, niech żyje Ameryka!
No i robimy coś kozackiego, czyli nadamy obywatelstwo amerykańskie. Wiem, wiem, tutaj wszystkie osoby pewnie z teamu Polska już oj, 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 agent, co wy robicie?
Oj.
Nie, nie robimy nic złego, po prostu robimy pranka i chcemy sprawdzić reakcję chłopaków na to, że właśnie coś takiego im zrobimy. Powiemy, że ta wioska jest już naszą częścią i oczywiście tak nie jest, ale jak i może tak mówimy, to może i się uda nawet pokonać bez żadnej wojny i byłoby zabawnie, a do tego po prostu byłoby śmiesznie, więc...
Prankujemy ich gościu, to będzie taki śmieszny prank, nie? <laughs> Byłoby śmiesznie, no. I właśnie wiadomo, moi sobie właśnie tak robimy bardziej dla beki, a nie, że właśnie na przykład jak Bobo się sobie gdzieś wbijamy i niszczymy wszystko, nie?
No dokładnie, dokładnie, tak nie może być.
Naprawdę, tak nie możemy robić, nie?
My zobaczcie, jedyne co teraz w odwecie zrobiliśmy właśnie Taką można powiedzieć, no z płotków, co, no może nie parę, tych jest tutaj dosyć sporo, ale
No parę płotków postawiliśmy u niego, nie? W ramach, wiesz, no parę staków, nie? Ale to jest wszystko oczywiście w ramach, wiecie, takiej, no to nawet nie zemsta, to tylko po prostu nauczka, nie? Żeby on już wiedział, że tak nie wolno.
żeby Bobo zrozumiał, że może gorzej skończyć po prostu, jeżeli będzie takie rzeczy robił, bo my naprawdę, my nie będziemy się patyczkować, jeżeli ktoś nas będzie atakował.
No właśnie. Bo się do nas wbija i na stary serio wszystko rozwalił. To już nawet było na moim live'ie, nie?
Dobra, stary, może teraz przejdźmy do najważniejszej rzeczy, ale tak jeszcze zanim to, bo pewnie już, że tutaj dużo osób jest to serio, które nie subskrybują tego kanału, to gościu, czemu jeszcze tego nie robisz?
Naprawdę. Lecimy, stary, no zróbmy to, niżej Ameryka.
Dobre pytanko. Koniecznie zasubskrybuj, bo po pierwsze, ja ci dam tu kilka powodów. Codziennie, ale to codziennie jest tutaj film. Tak, o godzinie 10 wlatuje film. Do tego o godzinie 19:00 rozpoczyna się live'ik, który trwa co najmniej godzinkę, więc jest już plus godzinka jeszcze live'ika i do tego ziomek, uwaga, uwaga. Na 100 tysięcy subskrypcji, to jest naprawdę najważniejsze, robię drugi kanał, więc koniecznie subskrybujcie, bo im więcej subskrypcji będzie, tym szybciej po prostu kanał drugi powstanie, więc myślę, że naprawdę warto. A teraz możemy już lecieć właśnie tutaj z paszportami, które...
Ej, stary, jakby... Ale agent. Obróć się, zobacz.
No co? No jakby dlaczego?
Jakby jak?
Ale dlaczego tam wjechać? Ja to widziałem na F5, no.
A, dobra, okej, spoko, to lecimy dalej, gościu.
<laughs> Dobra, więc teraz tak.
<laughs>
<clears throat> Lecimy sobie właśnie tutaj z tym. Więc zaczynamy od Abry, czyli paszport obywatela z USA. Stary, ty w ogóle jesteś?
Alright.
Jesteś, dobra. USA, okej. O, musimy napisać wydany 21, wydany 21, o, 21, 11, 20, okej.
Tak, data koniecznie, stary. 21 listopad.
Ideolo, mamy tutaj wydany ma być, a nie wydany, <laughs> co ja tu napisałem, wydany, okej, okej.
21 listopada 2020 roku.
I teraz bierzemy ważny do
5 lat, nie?
5 lat, no to w nawiasie okres 5 lat. Okej, dobra, to tak powoli trochę robiliśmy, więc serio, musimy się trochę pośpieszyć, bo mamy aż 3 takie paszporty dziś do zrobienia i potem koniecznie oglądajcie do końca, bo nie wiadomo, czy w sumie ktoś tutaj z nich wbije i nie będzie jakiejś bitki, bo naprawdę, jak takie coś zrobimy, byłby przypał.
Sporo tego będzie, no. Może będzie klepa?
Imię. Okej, imię. Jan. Okej, bo Abra się nazywa Jan. Okej, co dalej mamy? Może nazwisko. Nazwisko Abrowski.
Abrowski, Aberka.
Okej, i nick Abera. Abera.
Nie, stary, wiesz co, zamiast nick napisz kod identyfikacyjny, lol, będzie śmieszny.
Kod identyfikacyjny. <laughs> Kod identyfikacyjny.
<laughs>
<laughs> Szyfr identyfikacyjny w ogóle.
<laughs> Przeginam.
Szyfr. O kurde, ej, ale będzie takie, chłopaki się na pewno zdziwią. Szyfr identyfikacyjny.
To jest tak, tak oficjalne, nie? To jest tak bardzo oficjalne.
Szyfr identyfikacyjny Abra. <laughs> Okej.
Abera, patrz po taki ma nick.
Nie Abra dajmy, Abra, bo każdy do niego Abra i tak mówi. Co okej. Co jeszcze możemy tu dodać? Stary, pomyślmy. Mamy imię, nazwisko, szyfr identyfikacyjny. <laughs> I jeszcze...
No, czekaj, Abra ma numer buta 44 i 1 trzecią.
Okej, numer buta. Na drugiej stronie dajmy ciekawsze informacje.
Tak.
Numer buta.
Tak. 44 i 1 trzecia, o ile się nie mylę.
44 i 1 trzecia. Okej, co tu dalej może być? Może... O, adres zamieszkania? Brak.
Brak.
<laughs> Bo
Albo nie. Dajmy góra z... Czekaj, góra na przykład...
musimy nazwać teraz to jakby to była już amerykańska nazwa, bo przejęliśmy tą część.
Tak, Green Street!
O, Green Street 17 dajmy, a co?
No i proszę bardzo, świetny adres, lecimy.
Green Street 17 USA. <laughs> Okej. Co może tutaj być? Adres zamieszkania.
United States of America.
O, towarzysze, Funfel. <laughs>
O, Fun Felinio, gościu. Nie, daj podopieczny.
Podopieczny, o, podopieczny, dobra. Podopieczny, dwukropek, Funfel.
I zróbmy Funflowi paszport.
<laughs> Nie mam książki, ale gdybym miał, to bym zrobił. Dobra, mamy podopiecznego Funfla. Co tu jeszcze można dać? Poczekaj. Wiek, o! To może na pierwszej stronie nawet jeszcze dajmy.
14,5, nie?
Wiek.
14,5.
Może dajmy mu 10,5.
No myślę, że jest spoko, nie?
10 i... Nie, 10 wpiszmy. O, żeby było bardziej oficjalnie.
10 zwykłe, po prostu. Bo chyba ma 10, nie?
Okej. Chyba tak, chyba tak.
Dokładnie.
Możecie pisać, ile ma w ogóle.
Nie, dokładnie ma 10,5, ale trudno. Napiszcie, no.
<laughs> To co jeszcze tutaj może być? Podopieczny Funfel. Niech żyje Ameryka. O!
Niech żyje Ameryka!
Niech żyje Ameryka. Dobra, ja biorę sobie ten paszport, żeby się wzorować na nim. Oczywiście wiecie, no on się nam na pewno jakoś przyda.
Przepiszemy tam wszystko.
Będziemy sobie przepisywać, będzie nam trochę łatwiej.
Potem to odniesiemy, ale wpierw polecimy w kimę, nie?
Okay.
Albo nie, wiesz co?
Nie, no poczekaj, w kimę już?
Polecimy tam wpierw gości tyle, nie? Już jest, powiem ci, że nawet okej.
Ja bym...
Okej, lecimy.
Dobra, jeszcze chodź, potem się prześpimy najwyżej, a wy w tym momencie serio, jeżeli napiszecie w komentarzu, paszport, o, paszport jest idealnym dzisiaj słowem do dzisiejszego odcinka, dostaniecie serduszko, ale, no gościu, myślisz, że serduszko jest za friko?
Do babusia.
Nie, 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 nic z tych rzeczy, żeby dostać serduszko, pierw musisz zasubskrybować ten kanał, bo inaczej po prostu, no gościu, serduszka nie dostaniesz, będzie przypał, bo no każdy, ja to oczywiście sprawdzam, czy subskrybujesz, czy nie, bo jak nie subujesz, no to niestety nie ma serduszka. Dobra, chodź. Stary, jesteś gdzieś tutaj?
Lecę w kierunku klatki Bobo. A czy nie, wybieg, to jest bardzo ładnie, jak się mówi wybieg, nie?
Okej, dobra.
Nie no, to nie jest wybieg, bez przesady.
Nie no, po prostu to jest taka, wiesz, taka obramówka bardziej, no.
To jest po prostu ogrodzenie duże.
Ogrodzenie, no. Znaczy no skoro, stary, zobacz, skoro się do nas wbija i nam jeszcze całe miasto, to jest później.
Nie no. My go odizolowali...
My też mogliśmy się właśnie wbić i mu cały domek zniszczyć, nie?
<laughs>
Ale tego nie zrobiliśmy, ponieważ my go szanujemy chociaż, nie?
My tylko mu go obudowaliśmy płotkami, żeby on nie wychodził stąd, żeby zrozumiał, że się źle skończy.
Naprawdę. A on nam całe miasto zniszczył, rozumiesz, to całe miasto, to jest straszne. Okej, tu jest nawet jeszcze jedna informacja, pozwól, że właśnie przeczytam szybko.
Dobra, stary, teraz ja bym był za tym, żeby w ogóle tą skrzynkę mu dać, bo dajmy ją.
To może zobaczyć to właśnie bardziej w rogu, żeby właśnie wpierw zobaczył sobie to, więc dajesz.
Okej, dobra, teraz dajmy jeszcze tutaj, o, flaga tu, flaga, no stary, żeby było symetrycznie.
Będzie flagi, niech żyje Ameryka. Jest symetrycznie.
Dobra, jeszcze dajemy tak, tak, o, żeby on tu mógł sobie ładnie podejść. No i mamy tu gdzieś, tu jest coś zrobione. Poczekaj, tak, to jest to. Paszport obywatela USA. Okej, stary, ty będziesz mi czytać, co jest, ja będę przepisywać.
Dobrze, tak jest, kierowniku.
Paszport obywatela USA. Okej.
Dobra.
Co pod tym jest?
Kropka.
Kropka, mam to.
Spacja.
Spacja.
Enter.
Enter.
Wydany.
Wydany.
Dwukropek.
Wydany, dwukropek.
2-1.
2, 1, 20. Nie, 11, 20, tak? Tak.
2-1, 11, 20.
Tak, dokładnie tak mam. Co dalej?
Spacja.
No to mam już bez spacji, no stary.
O! Ważny do...
Ważny. O, do.
Dwukropek.
Dwukropek.
Okres 5 lat.
Okres 5 lat.
Dwie spacje.
No stary, nie wytrzymam z tobą.
<laughs> Dobra.
Jak tak będziesz czytać, to cię zwolnimy tutaj normalnie.
O nie! Imię dwukropek Jan, a nie, to nie, to nieaktualne.
<laughs> No to chyba nie.
<laughs> Imię dwukropek Bobo wpiszmy.
Imię dwukropek Bobo. Okej.
Nazwisko dwukropek nieznane.
<laughs> Nazwisko, dwukropek, znaki zapytania.
<laughs> O. Ej, stary, skoro on nie ma nazwiska, czy on w ogóle może mieć jakiś paszport? Chyba nie.
<laughs> Poczekaj, dajmy mu imię jako Bobsztyl. O, <laughs> Bobsztyl.
Bobsztyl, o.
Co tu dalej?
Szyfr identyfikacyjny.
Szyfr identyfikacyjny. Bobo.
Bobsztyl Minecraft piszmy.
Bobo. Bobo. <laughs> Dobra, o, zróbmy tak. Bobo Minecraft. Okej.
Wiek 2.
Wiek nieznany. Ile on ma?
Pisz 2.
Co?
Pisz 2 albo 1, co?
2 albo 1.
Sugeruję się po wyglądzie i zachowaniu, nie?
<laughs> 2.
<laughs>
Coś pomiędzy 2 albo 1.
No, tak pisz, no.
2 albo 1, okej.
Okej, numer buta.
Numer buta? Nie no, już bez takich, mu coś innego dajmy.
Na kolejnej stronie oczywiście. Nie, ja bym wpisał.
Ilość włosów na głowie 0.
O, ilość włosów na głowie, dwukropek 0. Okej. <laughs> To jest bardzo dobra informacja, przydaje się.
Adres zamieszkania?
Adres zamieszkania? On mieszka w Lepiance, ale to nie ma adresu zamieszkania.
Napisz lepianka z patyków i błota.
Nie no, stary. Stary, nie obrażajmy już go po prostu tutaj tak bardziej, tylko wiesz, coś jeszcze dalej lecimy.
Co właśnie teraz myślę? Podopieczny? Chyba konik Krzysztof, nie?
Bobolina może ta jego, bo coś słyszałeś chyba.
O! No, coś tam właśnie słyszałem, więc no napisz, tak?
Coś się spinali, nie wiem, o co dokładnie chodzi.
Ja też.
Ale tam <laughs> chyba podopieczny Bobolina. <laughs>
Tak napiszmy już, no.
No, co tu może być dalej?
Niech żyje Ameryka!
Ja bym jeszcze jedną informację dodał. Coś musi się przydać jeszcze. Myślę o tym.
Numer buta 14 na przykład wpiszmy, nie wiem, chociaż.
Dobra, niech będzie numer buta. Numer buta dwukropek 32, żeby taki był realny, wiesz.
No okej.
Dobra. Niech żyje Ameryka.
Ameryka! Ameryka jest świetna, przyznajmy.
No i dobra, ten paszport możemy mu już tutaj oddać. I teraz, o kurde, ej, nie mam tabliczek.
Spokojnie, załatwiłem to, masz tu właśnie takie ładne byczku rządowe, proszę bardzo.
O, dobra. USA przejmuje wioskę. Tu są dokumenty. Dwukropek, okej. <laughs> Okej, dobra.
Okej. To co, zamykamy teraz te właśnie wrota jego ogródku i lecimy dalej, co?
Idziemy, idziemy. Dobra, <laughs> i oni będą zdziwieni, że my ich przejęliśmy tutaj normalnie całe miasto, kiedy ich nie było, więc wiesz.
Więc teraz gdzie idziemy, co? Do Funfla czy Macioch?
Do Maciocha, Macioszek.
Kto ważniejszy? Dobra, to lecimy.
Dobra, musimy do Maćka polecieć. No i serio, tam właśnie to dać. A w tym czasie, kiedy my jeszcze tam idziemy...
Creeper!
Stary, uważaj, uważaj. Więc tak, więc w tym czasie, kiedy my tutaj idziemy, koniecznie zaobserwujcie mojego Instagrama. Możecie wejść w link, przez link w opisie albo wpisać sobie w Instagramie Agentix przez 2x i też wam wyszuka, więc serio, to jest mega dobra opcja, bo tam się naprawdę sporo dzieje. Możecie mi jakieś fanarty wysłać w ogóle i w szczególe, serio, dużo rzeczy możecie tam robić, więc stary, gdzie my to możemy dać ładnie Maciochowi? Tak na wejściu mu dajmy.
Wiesz co? Ja bym to zrobił w piwnicy.
W piwnicy? Stary, ja bym dał to tutaj, żeby...
A wiesz co jest najlepsze?
Chodzi o to, żeby nikt tego nie pominął.
Stary, ale Macioch nie ma piwnicy.
Ty, stary.
<laughs> Dobre. To.
Brakuje mi jednej książki.
Spokojnie, polecimy po nią. No dawaj, polecimy sobie.
Stary, gdzie ja mam jeszcze jedną? Miałem 3 na początku.
Czekaj, potrzebujemy piórka. Ja mam jedną jeszcze właśnie, nie? Wiesz o tym.
Poczekaj, ale nie mam tej, gdzie było wszystko opisane, o kurde.
Co było opisane?
A ty masz przecież wszystko obry. No okej, dobra, już jest jasne.
No! Mam Abry książkę, już bałem, że serio to się stało takiego, nie? Jednak okej.
Nie, bo zapomniałem, że tobie dałem książkę, dobra.
Dobra! Ej, już mnie wystraszyłeś w ogóle, chłopie. Dobra, więc czekaj, jeszcze nie pisz właśnie, kolego.
O, musimy... O nie, przypadkiem zniszczyłem szybę.
Okej.
Sorka, Macioch, jakoś tego nie chciałem.
Czekaj, powieśmy to jeszcze.
O, zobacz, naprawiłem.
No stary, ale chciałem właśnie, żeby tu flagi nie było, żeby one stały w inny sposób.
<laughs> Okej, dobra, dodajesz.
Okej, tak jest idealnie. Myślę, że tak pasuje. Jeszcze tu można dać jedną, o, żeby było ładnie, wszystko wiadomo.
I skrzynkę zobaczmy jeszcze.
Okej, może być. Nie, na skrzynce musi być tabliczka jedna. Więc tak, piszemy teraz paszport, poczekaj, obywatela USA, okej, kropka, wydany, tak?
Okej. Podać ci informacje wszystkie? Obywatela USA. Tak, 21 listopada 2020 roku.
20, 11, 20, okej, to mamy. Ważny do, o, już pamiętam.
Wiesz co, jemu dajmy 6 lat, co? On jest taki fajny nawet, on jest taki przyjazny.
No, nie, wiecznie, wiecznie.
Dawaj mu 6.
O.
O, wiecznie mu dajmy, no bo on jest taki ziomal fajny.
Do końca <laughs> żywota.
<laughs>
Okej. <laughs> Mamy tu dalej.
Okej, dobra.
Co lecimy? Imię.
Dobra, imię. Wiesz co, on się chyba nazywa Bartek, nie?
Maciej. Maciej się nazywa przecież.
A faktycznie, zapomniałem, dobra.
Oczywiste. Nazwisko Maciochowy. Nie, jak on może mieć?
Cox.
Nie, Cox to jest jego... On się tak identyfikuje, wiesz.
To będzie szyfr.
Tak, to będzie szyfr właśnie tutaj maciochowy.
Dobrze. Więc ja bym mu dał nazwisko Maciochowaty.
Maciochowaty, o!
Maciochowaty.
Maciochowaty. O, idealne nazwisko.
Mhm.
Do tego co tu może być? Szyfr! Szyfr identyfikacyjny, ale to jest długa nazwa.
Szyfr identyfikacyjny.
<laughs> Okej. Cox, wpiszmy Cox. O, przez 2x.
Przez 2x.
Dobra.
Dobra.
Tutaj teraz wiek.
Wiek. Nie, on ma chyba 14, nie?
On ma 14. Tak, wiek 14. Numer buta. No, u Maciocha jest bardzo ważne.
Jego but jest, właśnie moi drodzy, nie wiem czy wiecie, ale masz ogólnie, jest rekordzistką Księgi Guinnessa, jeśli chodzi o numer buta, który wynosi, uwaga, uwaga, 49,5.
O kurczę, Macioch ma 49,5.
No.
Jedna druga. Okej, 49, jedna druga. Czyli właśnie pół. Co tu jeszcze mamy, stary? Co jeszcze?
Adres zamieszkania Miami Beach.
Adres zamieszkania my i a my i. Nie, zapomniałem, jak się pisze Miami, chyba Miami. Z tego, co mi się wydaje, Beach. Okej, Miami Beach. 21 wpiszmy mu. O, okej.
Podopieczny Baltazar.
<laughs> On ma naprawdę jakieś zwierzę?
Kotka.
Naprawdę? Nie wiedziałem.
No stoi na jego dachu od 5 dni.
Baltazar, <laughs> okej.
I jeszcze jedna bardzo ważna informacja, którą trzeba właśnie w przypadku Maciocha uwzględnić.
No.
Korzenie amerykańskie.
Pochodzenie.
Tak.
Czyli go się da nawrócić jeszcze.
No widzisz?
Okej, amerykańskie. Okej, mamy to.
I niech żyje Ameryka!
Nie, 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 ja jeszcze coś bym dodał tutaj od siebie. Może na przykład cecha szczególna.
Ej, stary, właśnie czekaj. Ej, wiesz co?
Cecha
Agentix, bo ty już byłeś Bobo, nie? Czy ty mu tę książkę podpisałeś oficjalnie jako paszport, czy nie?
Tak.
Okej, dobrze.
Przyjazny. Okej.
Znaczy, że wiesz, książkę nazwałeś, nie?
O! Niech żyje Amery.
Żeby to zrobić.
Nie no, ale po co je tak podpisać?
Żeby już jej nie edytował, nie? Bo to jest dokument państwowy, nie może.
A to jak można zrobić takie coś?
Klikasz sygn.
Okej, o! Paszport. O, to jeszcze to musimy zrobić. Okej, paszport, sign and close. Cyk, okej, paszport.
Dobra, teraz właśnie jeszcze masz to, koleżko.
Okej.
I damy się to właśnie flagę Ameryki na przedsionek, nie?
No, okej, dobra.
A nawet dwie mu dam, niech się cieszy. Niech żyje Ameryka.
Paszport, okej. Cyk, sign and close.
I jeszcze Bobo, nie?
Okej, co jeszcze, stary?
Bobo.
No, oczywiście. Na taką odpowiedź liczyłem tutaj właśnie, więc lecimy teraz do Bobo. Szybko tam właśnie ogarniamy jeszcze podpisanie u niego. Jeszcze do Aberki musimy wrzucić książeczkę, czyli paszport tutaj jego. I myślę, że chłopaki, jak nawet tutaj nie wbili, tu creeper jest, gościu. To mogą się naprawdę zdziwić, o co chodzi.
No będzie takie XD.
Będzie takie, ej, przecież nas tutaj nawet nie było, oni podbili, będą do nas wbijali, pytali się, o co chodzi, więc na pewno będzie zabawnie.
Będzie beczunie.
Dobra, lecę tutaj na górę, cyk, cyk, okej. W ogóle u Maciocha chyba nie zostawiliśmy tabliczek, ale Macioch jest koks, więc on to ogarnie.
On się ogarnia, on jest ogarnięty ogólnie. Nie? Ładnie buduje jeszcze.
Okej. Wbijamy do Abry, tutaj jest w ogóle najwięcej flag, on chyba najbardziej się zdziwi.
Właśnie tu jest ich za mało.
Poczekaj, w ogóle ta jest nieładnie ustawiona, stary, jak tak nie może być?
Zaraz to naprawimy. O, udało się.
Muszą być ładnie ustawione. Tutaj niestety musi być właśnie tabliczka zamiast flagi.
Symetrycznie wszystko.
Wioska została przejęta przez USA.
Opanowana. USA.
Tu są nowe dokumenty. Okej, cyk i zostawiamy to. O kurde, ej, ale oni się zdziwią.
I teraz Bobo jeszcze dajesz.
Teraz Bobo jeszcze musimy podpisać, żeby było oczywiste wszystko. Okej, lecimy tam. Cyk, tu jakoś trochę jeszcze bardziej w dół. No i elegancko wszystko tutaj oczywiście sobie ogarniemy. Okej, gościu, jesteś wyjaśniany, jesteś wyjaśniany. Wbijamy sobie teraz tędy. Cyk, cyk, elegancko. No i gościu.
Byłem pierwszy.
No Elvisoo, Elvisoo.
Słucham.
Naprawdę, musiałeś tu wbijać pierwszy, nie musiałeś.
No chciałem się wyróżnić jakoś.
Okej, dobra, podpisujemy książkę, sign, Oj, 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 paszport. Sign and close. I dajemy to właśnie tutaj. Możemy to zostawić i stąd, stary, chyba zwiewamy.
I wychodzimy, gościu, było miło, się skończyło.
Więc tak, w tym momencie, serio, jeżeli chcecie takich więcej filmików, to koniecznie strzelajcie łapkę w górę i tu też mega prośba, nie odbierajcie tego, że my tutaj serio coś złego zrobiliśmy, to ma być przede wszystkim tutaj dobra zabawa i to miało być przede wszystkim śmieszne, żeby zdziwić chłopaków, co się dzieje. Więc tak, koniecznie subskrybujcie, bo na 100 tysięcy subskrypcji lecimy z drugim kanałem, na którym będą też filmiki codziennie, więc myślę, że naprawdę mega dobrą opcją będzie zasubskrybowanie kanału, no a wtedy może szybciej się ten drugi kanał właśnie pojawi, bo on jest już od jakiegoś czasu tutaj w planach, więc gościu, koniecznie subskrybuj. Do tego pamiętajcie, że mam swojego Instagrama, do którego link jest w opisie tutaj właśnie tego filmiku, więc koniecznie tam wpadajcie, tam często się coś dzieje. Ja właśnie tam na wasze jakieś fanarty odpisuję, czy cokolwiek innego, więc gościu, koniecznie subskrybuj, a ja wsiadam tutaj na mojego konika, na mojego tutaj rumaka i gościu, normalnie próbuję się jakoś wbić z powrotem przez te mury, a droga jest naprawdę dosyć długa, więc ja myślę, że na ten moment ja już mogę się z wami tutaj po prostu żegnać. No i cóż, to byłoby na tyle. Ja byłem Agentix, no i cześć!